Zmiany kierowców w zespołach Red Bulla nie powinny dzisiaj nikogo dziwić, ale wysadzenie Lawsona zaledwie po dwóch weekendach wyścigowych to nawet jak na nich brzmi jak szaleństwo, a może w tym szaleństwie jest metoda? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 30 marca, Daniel Biały, Echa Padoku. Tydzień temu mniej więcej o tej porze wiele osób pracujących w padoku już wiedziało, że Lawson nie pojedzie w Chinach dla Red Bulla, a poniedziałkowe spotkanie kryzysowe w Dubaju będzie tylko formalnością. Oficjalne potwierdzenie przyszło końcem tygodnia, ale już w środę Helmut Marko w rozmowie z austriacką telewizją powiedział, jak to wszystko będzie wyglądało. Swoją drogą to ciekawe, że zespół ma swoją oficjalną linię medialną, a Marko w tradycyjny dla siebie sposób idzie do jednej czy drugiej telewizji i opowiada to, co chce, nie bacząc na jakieś przygotowania zespołu, na jakieś terminy. To też pokazuje pewien rozjazd tych obozów, które są w Red Bullu. To, co wydarzyło się w trakcie tego tygodnia, jest brutalne. To trzeba powiedzieć otwarcie. Formuła 1 ma to do siebie, że trzeba dać tą wysoką wydajność albo szukać miejsca gdzie indziej. I to wzbudziło wiele komentarzy, to wzbudziło bardzo wiele krytycznych komentarzy względem Red Bulla, ale moim zdaniem nie decyzja o wysadzeniu Lawsona z tego fotela powinna budzić takie kontrowersje, ale decyzja o tym, że Lawson w tym samochodzie się znalazł i do tego bym wrócił, od tego bym zaczął ten dzisiejszy materiał. Dlaczego Lawson nie Tsunoda? Cofnąłem sobie trochę taśmę do tych właśnie momentów, kiedy ogłaszano zatrudnienie Liama Lawsona w Red Bullu. No i tutaj przewijały się takie cechy jak odporność psychiczna na stres, na to, co dzieje się w Formule 1, ale też była wzmianka, że Lawson bardzo dobrze współpracuje z inżynierami, przekazuje im bardzo dobrą informację zwrotną. Ten feedback bardzo cenny w Formule 1 został zauważony. Z kolei Yuki Tsunoda nie zniósłby porażki z Verstappenem. To są słowa Helmuta Marko. Yuki był po prostu wtedy niedojrzały. Nie dostrzegano w nim takiego dojrzałego faceta, który poradzi sobie z porażką, strzepnie ten kurz z siebie i będzie dalej pracował i dalej walczył o swoją pozycję w Formule 1. No i kolejna rzecz, która powraca. Tsunoda jeździł nierówno i rzeczywiście Yuki Tsunoda miał bardzo dobre występy, miał też gorsze momenty i to zebrane w całość dało Red Bullowi wskazówkę, że to Liam Lawson powinien być tym, który usiądzie obok Maxa Verstappena. I powiem Wam, że gdyby nie powrót do tych artykułów, ale też powrót do odcinków Jazdy o życie 2 dni temu, mając wolną chwilę, obejrzałem kolejne odcinki tego serialu. On już nie wciąga tak jak na początku i właśnie trafiłem na te odcinki poświęcone rywalizacji w Red Bullu i nie dziwię się, że Red Bull wtedy mógł myśleć, że Lawson ma absolutnie wszystko. Byliśmy nim zachwyceni. Walczył z każdym na torze, nie bał się nikogo, pokazywał ząb, ten ząb, który jest potrzebny, żeby Zewrzeć rękawice z takim kierowcą jak Max Verstappen. No i taka decyzja została podjęta. No i teraz zderzymy to z tymi słowami, które pojawiły się końcem tygodnia, tą oficjalną linią Red Bulla odnośnie tej zmiany, która została wykonana. Helmut Marko powiedział, że nie wyrzuciliśmy Lawsona, on poszedł do Racing Bulls, zamieniliśmy to trochę. A dlaczego? No tutaj pojawia się konieczność ochrony tego młodego talentu Liama Lawsona, tego młodego kierowcy, który nadal ma być nadzieją, który wzorem innych zrzuconych ma szansę się odbudować, nadal ma szansę na dobrą karierę w Formule 1 i to jest chyba jedyny logiczny argument, który do mnie trafia, choć tutaj no, bardzo sprytnie uszyto całą linię medialną właśnie wokół tej ochrony młodego talentu. Z tego negatywnego wydarzenia próbuje się stworzyć coś pozytywnego, oby tak było, oby Liam Lawson się odbudował w Racing Bulls, oby pokazał te swoje łokcie, które w zeszłym sezonie tak mocno rozstawiał. No ale na ten moment wygląda to bardzo źle. Wymuszono prawdopodobnie też oświadczenie zespołu Liama Lawsona, tych ludzi, którzy są wokół niego, że oni akceptują, że oni godzą się z tą decyzją, że to jest najlepsza decyzja dla tego młodego kierowcy. No i teraz kolejny argument. Doświadczenie Yukiego Tsunody potrzebne, by okiełznać tą kapryśną naturę RB21. Jeszcze niedawno Liam Lawson był tym, który dawał lepszą informację zwrotną. Teraz Yuki Tsunoda ma być tym, który pomoże poprawić zepsutego, naprawić zepsutego RB21. No i bardzo oczywisty argument, walka o dwa tytuły mistrzowskie. Red Bull nadal chce walczyć o te dwa tytuły. Tutaj wiele rzeczy nie pasuje w tej całej opowieści. Helmut Marko powiedział, że Liam Lawson stracił swoją pewność siebie, stracił ją mniej więcej w trzecim treningu, czy po trzecim treningu w Australii, tym treningu, gdzie stracił bardzo dużo czasu, ale już w trakcie zimowych testów miał się nie czuć dobrze w tym samochodzie, miał kompletnie nie rozumieć natury tego samochodu, zupełnie różnej od tego, co miał do dyspozycji w poprzednim sezonie, co testował, co pozwalał mu testować Red Bull. To pokazuje, że RB21 jest samochodem niezwykle trudnym, jeszcze trudniejszym od tego, co było do dyspozycji wcześniej. To widać po wynikach Maxa Verstappena, to było widać po wynikach Liama Lawsona. To też sugeruje, że Red Bull zamiast zrobić krok do przodu, zrobił krok do tyłu. Zrobiło się jeszcze trudniej, że te decyzje po stronie pionu technicznego nie były trafione. Tak jak powiedziałem, wiele rzeczy tutaj nie pasuje w tej historii. I jeszcze jedna, która moim zdaniem bardzo nie pasuje, czyli czas zmiany. Suzuka to tor, który Liam Lawson zna bardzo dobrze. I to właśnie na tym torze, który zna, bo na poprzednich wcześniej się nie ścigał. Do tego, tak jak powiedział Helmut Marko, w Australii trochę brakło czasu, w Chinach krótki czas przygotowania, bo był ten czas weekendu sprinterskiego, więc Liam właśnie na Suzuce mógł pokazać ponownie ten swój potencjał. Tymczasem skrócono ten czas w Red Bullu, wsadzono Yukiego Tsunodę i też poddano ogromnej presji, która pojawi się na pewno w Japonii. Wchodzi w te duże buty, o których zawsze marzył, wchodzi przed swoją publiką i teraz jeżeli to dźwignie, będzie bohaterem. Jeżeli to go przyciśnie, Red Bull znowu będzie miał Dylemat, bo popatrzcie, tak jak poprzednio Red Bull podjął decyzję o tym, żeby Liama Lawsona wsadzić do samochodu Red Bulla po tej krótkiej próbce jego możliwości, tak teraz po dwóch weekendach wyścigowych, czyli kolejnej krótkiej, małej próbce możliwości Tsunody, wrzucają go pod ten ogromny japoński pociąg i teraz pytanie, jak on się tam na tym wszystkim, na tym torze, w tym wszystkim, w tym całym otoczeniu odnajdzie. Zimą szukali innego kierowcy, to też bardzo ciekawe. Podobno Red Bull kontaktował się z Alexem Albonem, czyli nie byli pewni Liama Lawsona, nie byli pewni Yukiego Tsunody, szukali kolejnego mocnego kierowcy. To pokazuje, jak mocno rozchwiany jest Red Bull, jak te decyzje, dobre decyzje, które pojawiają się w tytule tego odcinka, dawno już nie były widziane w Red Bullu. To wszystko jest bardzo mocno rozchwiane. Jeżeli mówimy o zmianach, trzeba też podkreślić, co zmieniło się przez zimę, bo coś musiało się wydarzyć przez zimę. No Yuki Tsunoda zmienił swój sztab menedżerski, Yuki Tsunoda miał zmienić sposób przygotowań, miał spoważnieć, miał w końcu zabrać się do roboty, o co zawsze zarzuty do niego miał Helmut Marko, zawsze mówił, śpi do późna, nie chce się uczyć, nie chce trenować. To nie jest materiał na dobrego kierowcę. Talent jest, ale całej reszty brakuje. Yuki nie bardzo chciał w to wszystko pójść. Ta przeprowadzka na siłę na włoską ziemię, no i teraz układanie tego wszystkiego znalazło uznanie w oczach Helmuta Marko i całego Red Bulla, ale moim zdaniem wszystko mogło rozstrzygnąć się poza torem i taka jest moja sugestia. Wracam do momentu, kiedy zaczęły się wszystkie złe rzeczy w Red Bullu, czyli do śmierci Dietricha Mateschitza. To był moment, kiedy zaczęła się ta swoista walka o władzę i widzimy taki rozdźwięk między tym, co mówi Helmut Marko, a tym, co mówi, co robi Christian Horner. Lawson miał być pomysłem Christiana Hornera. To on miał nalegać, naciskać na to, żeby oddać mu ten fotel, a Horner przytula się mocno do właściciela, szefa koncernu Red Bulla, który dzisiaj ma te 51%. Ze śmiercią Dietricha Mateschitza odeszła ta możliwość zarządzania zespołem, podejmowania kluczowych decyzji bez konsultowania z tym większościowym udziałowcem. Niestety dla Red Bulla, mówię to z pełną odpowiedzialnością, to prawo nie było dziedziczone, nie zabezpieczone dziedziczenie tego prawa, więc tajska rodzina znowu ma wszystko w ręku. No i teraz chyba została zmuszona w pewnym sensie do podejmowania decyzji, do czego może nie mieć kompetencji, tych kompetencji sportowych, znajomości natury tego sportu. Tego może im brakować, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Horner wzięli się z Marko za łby i z tym całym zespołem zgromadzonym, zbudowanym wokół Maxa Verstappena, no to jedyną możliwością, żeby to pogodzić, było odebranie im tych decyzji, zabranie tego gdzieś dalej. No i teraz podporządkowanie ich do ról bardziej, mniej decyzyjnych, bardziej takich codziennych i to się chyba właśnie dzieje. A dlaczego tak sądzę? Bo w tle pojawiają się informacje, że właśnie ten tajski szef koncernu miał przyjąć ofertę Hondy właśnie na zatrudnienie Yukiego Tsunody w Red Bullu, że ten fotel został oddany tak szybko, bo Honda mocno naciskała, podwoiła nawet kwotę za właśnie możliwość zabezpieczenia tego fotela. W Racing Bulls miało to kosztować około 10 milionów euro, teraz na stole było 20, czyli druga dziesiątka pojawiła się na tym stole. No i już nie czekano na to, co zrobi Liam Lawson na Suzuce, ale odsunięto go całkowicie od tego. Bardzo brzydki obrazek, jeżeli chodzi o sport, jeżeli chodzi o inspirację, jeżeli chodzi o wsparcie dla młodych kierowców, bo w tle są te bardzo złe decyzje Red Bulla. Liam Lawson, mam nadzieję, że się odbuduje. Yuki Tsunoda, mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony w Japonii. Życzę tym chłopakom jak najlepiej, bo zostali zaplątani w tą całą wewnętrzną historię Red Bulla, w tą walkę o władzę. Jak to się skończy, nie wiemy, tym bardziej, że Max Verstappen, o czym mówił Helmut Marko, ale też ten wpis Giedo van der Garde, który został polubiony przez Maxa Verstappena, gdzie zarzuca się, czy Guido zarzuca Red Bullowi paniczną reakcję na to, co wydarzyło się na torze, że nie dali temu młodemu chłopakowi więcej czasu, to pokazuje, że ten rozdział, że to pęknięcie w Red Bullu nadal jest i ono może się tylko powiększać. Właściciele próbują temu przeciwdziałać, właśnie odbierając ten proces decyzyjny, zabierając go do siebie, ale to też nie wygląda dobrze. Zaczyna to wyglądać tak jak w Alpine, kiedy do rządzenia tym zespołem wzięli się ludzie koncernowi, a nie ludzie z tego świata Formuły 1. Jak będzie wyglądała Suzuka, jak ta rywalizacja będzie wyglądała, tego nie wiemy. Tak jak powiedziałem, życzę obu chłopakom jak najlepiej, a Red Bull moim zdaniem tymi złymi decyzjami stacza się coraz niżej. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że Max Verstappen zdecyduje się odejść do Mercedesa, do Aston Martina, na co jest dość duża szansa, to zobaczcie, z kim zostaje Red Bull i w jakiej sytuacji zostaje Red Bull. Adriana Newey'a nie ma. Helmut Marko prawdopodobnie odejdzie, bo rodzina Verstappenów zabierze walizki ze sobą. Ludzie techniczni mogą też zacząć odchodzić. No tutaj nie wygląda to dobrze, a ten pion techniczny, obecny pion techniczny, zamiast poprawiać samochód, ten samochód zaczyna pogarszać, sprawiać, że ten samochód staje się coraz trudniejszy. W tle cała fabryka silnikowa, która też ma nie wyglądać najlepiej. Red Bull pudruje to, mówiąc, że wszystko idzie zgodnie z planem. Nie do końca jest tak różowo i tak kolorowo. Nawet same opóźnienia w wyposażeniu tej fabryki wpłyną na pewno na przygotowanie tej jednostki napędowej, a za tą sytuacją pójdzie utrata sponsorów i będziemy mieli takiego McLarena 2.0, który będąc wysoko nagle znalazł się absolutnie na dnie i wiele lat zajęło Zackowi Brownowi to, żeby odbudować tę pozycję. Zobaczymy, czy ta tajska rodzina będzie miała taką myśl gdzieś w głowie, że trzeba to już teraz zacząć układać, zanim będzie za późno. Skończyć z takimi rwanymi decyzjami, odłożyć gdzieś na bok te dodatkowe pieniądze, bo one nie są im absolutnie potrzebne, bo inaczej ten zespół, oba zespoły mogą znaleźć się w bardzo trudnym położeniu. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną, że jesteście cały czas, komentujecie. Życzę Wam i sobie dobrego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.